Hej, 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 witam was serdecznie na kolejnej pogadance. Doskonale wiecie, na czym polega ten format. To nie jest czytanie scenariusza, gdzie sobie w tle leci Overwatch, wszystko jest ładne i płynne, tylko takie właśnie bardziej na żywo, na dziko, dzielenie się moimi przemyśleniami. Mam coś do powiedzenia na wstęp, ale najpierw o czym będzie dzisiejszy film? To będzie omówienie dwóch tematów. Pierwszy to jest co dalej będzie z Łaską i Moirą. Otóż pojawił się wpis blogowy, gdzie Blizzard przedstawia swoje przemyślenia dotyczące drugiej bety, a następny temat to jest, pewnie o tym słyszeliście, ankieta dotycząca cen w sklepie w Overwatch dwa. O tym będą dzisiejsze tematy, a teraz może taki właśnie jeszcze jakiś wstępik. Otóż, no rzadko się filmy pojawiają znowu. To jest pierwszy film chyba od dwóch tygodni na moim kanale. O, no bo co? <laughs> Czy to ja jestem jakąś leniwą bułą? Czy mi się nie chce robić filmów? No nie, no po prostu cholera, znowu nic się nie dzieje! O, no nie, nie ma, nie ma hype'u żadnego, nie ma tematów, na które mógłbym tworzyć filmy. E, I tak naprawdę, no uważam, że obecna sytuacja z Overwatchem dwójką, obecne jakby działania Blizzarda, no są błędne. No ja uważam, że tutaj teraz no źle to Blizzard rozgrywa. Dobra, tak czy siak jest lepsza sytuacja niż w przeciągu ostatnich dwóch lat. Ale kilka miesięcy temu rozpoczął się w końcu proces e, jakby rozkręcania Overwatcha dwójki. Tyle, że cholera, no ruszyła pierwsza beta. E, Okej, spoko. Ale po trzech tygodniach się zakończyła. E, miesiąc minął, rozpoczęła się druga beta, która potrwała tylko trzy tygodnie. No i znowu jest teraz kompletna cisza. I tak naprawdę to... No, co nas nakręcą, to nagle znowu jest takie, pff, nic się nie dzieje. I, i to wszystko, co oni teraz robią, jest tak jakby, no... Oni właśnie powodują, że ten hype jest mniejszy na Overwatcha dwójkę. Bo te bety zbyt biedne były i za krótko trwały. Już, już, już wolałbym, żeby ich chyba w ogóle nie było, wiecie? Teraz patrząc na to, jak, o, jak one zostały rozegrane. Um, no, dlatego no znowu tak mało tych filmów i wyświetlenia też są, tragiczne wyświetlenia są na moim kanale. Yy, no po, pre- po premierze będzie lepiej, na pewno, na pewno po premierze będzie lepiej. Tak jest. <laughs> Ta, ta. Yy, ale dobra, yy, Przejdźmy już do tych dwóch tematów. Czyli pierwszy to wpis na blogu dotyczący Łaski i Moiry. Pierwsze takie przemyślenia po becie. Zaczniemy od Łaski. Wiadomo, teraz tematem numer jeden u Mercy jest ten super skok. W jaki sposób Łaska może się wybić poprzez anulowanie anioła stróża, czyli ten miernik. Jak podlatujemy, po prawej stronie jest ten miernik i im dłużej lecimy, tym on jest bardziej zapełniony i anulowanie anioła stróża nas wybija na, yy, w kierunku, w którym patrzymy i te wybicie jest, siła tego wybicia jest zależna od tego, jak ten miernik był naładowany. To zostało jakoś w miarę pozytywnie yy, ocenione, tak? Z jednym problemem, że jeśli chcemy się pionowo wybić, to musimy rzeczywiście spojrzeć w górę. Albo spojrzeć w dół i przy wybiciu y, trzymać przycisk poruszania się do tyłu. To odwraca jakby kierunek wybicia. No i z tym był największy problem, bo Łaska, która właściwie co dwie sekundy yy, używa anioła stróża, to rzeczywiście cały czas musi patrzeć w górę i, i, i przed siebie w dół. Patrzeć w, w górę, w dół, przed siebie i coś takiego strasznie dużo lata, e, e, ruszania myszką. Myślałem, że ludzie przesadzają, że no kurde, a co za problem patrzeć w górę, co nie? Wow. O, ale jak zagrałem kilka meczów Mer- Mercy, mm, to jest, to, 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 no, to nie jest takie, to, to nie jest takie fajne. I teraz tak, w tym wpisie na blogu Blizzard przedstawił może nie kolejny sposób, który zostanie zaimplementowany, tyle, że to będzie teraz połączenie dwóch różnych mechanik. To, co teraz było w drugiej becie, zostaje. Dalej będzie można się tak wybijać, yy, czyli nawet na, na, na ukos, ale wprowadzają też jedno z poprzednich rozwiązań. Teraz yy, prócz tego, prócz tej mechaniki z tym yy, wybijaniem się tam, gdzie patrzymy, będzie po prostu ta, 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 ta pierwsza, te pierwsze rozwiązanie, gdzie łaska, naciskając przycisk kucania, wybija się od razu w górę. Czyli możemy sobie patrzeć, gdzie chcemy, przerywamy Guardian Angela kucaniem i wybijamy się pionowo. Dzięki temu yy, no, wybijemy się pionowo bez, bez potrzeby patrzenia w górę, ale jeśli chcemy się wybić po skosie, do tyłu, piono, poziomo, na boki i tak dalej, to korzystamy z tego o, sposobu po prostu spacją, czyli tam, gdzie patrzymy. Czyli kontrol to będzie e, zawsze pionowo, a spacja tam, gdzie patrzymy. Oczywiście mam nadzieję, że tak czy siak ten, ten, ten przycisk kontrol, on również będzie zależny od tego, ile mieliśmy energii naładowanej na tym, na tym liczniku. No dobra, teraz druga Kwestia, która była na tym blogu poruszana, czyli Moira. Moirze dali tą nekrotyczną kulę, raz tam chyba na szesnaście sekund mogliśmy wyrzucić, która na cztery sekundy? Na cztery sekundy powoduje, że przeciwnik zadaje siedemdziesiąt pięć procent mniej obrażeń. O, no, generalnie twórcy od już kilku lat kombinowali z tą Moirą, żeby coś dać, żeby troszkę zmienić ten jej gameplay, przede wszystkim zmienić mechanikę tej fioletowej kulki. No i teraz to była taka kolejna propozycja. No i co? Usuwają, kompletnie usuwają, rezygnują z pomysłu nekrotycznej kuli, co dla mnie jest no dosyć <laughs> śmieszne, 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 ale o czym za momencik. <laughs> Dlaczego Blizzard usuwa tę mechanikę? Wytłumaczył to tak, że Moira jeszcze bardziej stała się tym healbotem. Blizzard, kurde, od kilku lat kombinuje, jak tą Moirę zmienić. Nie tylko fioletowej kulce Blizzard coś dawał innego, ale też zniknięciu. Były jakieś tam próby, że jak ona się pojawia, to naokoło, sojusznicy naokoło też otrzymują jakiś efekt nieśmiertelności, czy jakiegoś zniknięcia i tym podobne. Wcześniej też ta fioletowa kulka się przyczepiała do ludzi i zadawała obrażenia wszystkim naokoło. Coś tam jeszcze było, ale już tego nie pamiętam. I zawsze było powiedziane, że no to, to, to nie to, ale, ale testujemy inne rozwiązania. I no i tutaj się, się pojawiła teraz nekrotyczna kula. <laughs> I no może, może teraz się uda. No i <laughs> znowu usuwają i teraz potwierdzili, że na razie Moira zostaje taka, jaka była. Na pewnie na premierę e, nic, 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 nic się nie zmieni. No i mnie to śmieszy, bo no cholera, już tyle razy kombinowali i dalej pozostaje bez zmian. I można by pomyśleć, że no co ten Blizzard robi, co, że oni nie potrafią zrobić umiejętności, oni nie wiedzą, co zrobić z Moirą, że o, nie mają pomysłu na niej i tym podobne. No zdecydujcie się w końcu, zmieńcie coś, coś u niej albo przestańcie w ogóle kombinować. Ale też jakby się nad tym zastanowić, to co się dzieje teraz z tą Moirą, te wszystkie pomysły na, na to, co robi zniknięcie, na to, co robi fioletowa kulka i tym podobne, to takie coś w wewnętrznych testach dzieje się non-stop u wszystkich bohaterów. O, może nie u wszystkich, ale powiedzmy jak Doomfista reworkowali na D P, na tanka, yy, Bastiona, że dali mu powiedzmy ten, tą superzdolność artyleria, Orisę jak teraz, wszystko jej zmienili i tak dalej. To też, też były tak, masa różnych takich y, rzeczy.
I pamiętam niejednokrotnie ludzie pytali albo proponowali Blizzardowi, że hej, cholercia, jakby wprowadźcie coś, o, co do, do, co do czego jesteś, nie jesteście pewni, po prostu chcemy być jakby uwzględnieni w procesie testowania, bo zawsze jak były jakieś P T R, P T R i tym podobne i były jakieś nowości, to one tak naprawdę się pojawiały po prostu już na stałe. Że niby to był serwer testowy, ale to, co się pojawiło na P T R-ze, to w takiej formie już było wprowadzane do głównej gierki i nigdy nie mieliśmy uczucia, że my rzeczywiście coś testujemy. I ludzie mówili, że hej, wprowadźcie coś, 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 co chcecie po prostu przetestować, jak to działa, czy to się sprawdzi. O, z, niekoniecznie z zamiarem wprowadzenia tego. I jakby to, co teraz, to wszystko, co było u Moiry, to właśnie to było tym czymś, jakby zaangażowaniem nas do testowania ich wewnętrznych pomysłów. Ale dobra, przejdźmy już do drugiego tematu dzisiejszego odcinka. Coś, co obiegło błyskawicznie cały świat, czyli ankieta wysyłana graczom na temat cen w wewnętrznym sklepie w Overwatchu, czyli to, co będzie, na co będzie można wydać kasę prócz na Battle Passa. W takich ankietach zawsze jest gdzieś tam aneks taki, że prosimy nie publikować tej ankiety, że ona jest dla ciebie i tak dalej i nie wysyłać gdzieś in, w świat, w internet zawartości tej ankiety, ale ktoś to i tak zrobił. No i została rozkręcona afera. Już na całym świecie, wszędzie, wszyscy youtuberzy o tym zaczęli robić filmy, <laughs> tylko nie ja. E, wszystkie media, e, strony e, informacyjne o grach, e, już wszędzie było o tym pisane, um, co jest na tej, e, co jest na tej ankiecie, że chciwy Blizzard i to i tamto, że ceny w Overwatch dwa będą strasznie wysokie i tym podobne. Ale oczywiście najpierw musicie wiedzieć, co było na tych ankietach. Jest zestaw pytań, tam dwunastu, gdzie są takie właśnie jakby propozycje przedmiotów, które się pojawią w wewnętrznym sklepie i ich ceny. I teraz jest tak, e, powiedzmy jest tam pięć odpowiedzi. Jak prawdopodobne jest to, że kupisz, i tutaj powiedzmy, o, zawieszkę do broni za dziesięć dolarów? Bardzo prawdopodobne? Prawdopodobne? Ciężko powiedzieć. Eee, raczej mało prawdopodobne i bardzo mało prawdopodobne. Takie wiecie, stopniowanie. I dwanaście takich pytań właśnie na takiej zasadzie, albo są powiedzmy o, pytanie, Który z, którą z tych opcji byś kupił? I tam są powiedzmy trzy różne, trzy różne propozycje i zaznaczamy, co jest najbardziej prawdopodobne, co byśmy kupili. No i czwarta opcja, nic. Żadne z tych wymienionych. I takich dwanaście pytań. E, największą aferę zrobiła propozycja mitycznego skina za czterdzieści pięć dolarów, czyli tam powiedzmy dwieście złotych. I już od razu, jakby to, był, to, to było coś jakby, co najbardziej ludzi rozjuszyło, że za czterdzieści pięć dolarów jedna skórka, że, że to jest najbardziej chciwa oferta i tym podobne. Mityczna skórka za dwieście złotych. No rzeczywiście, rzeczywiście bardzo dużo. Ale pamiętam, jak właśnie Blizzard ogłosił ten rodzaj skinów i na Discordzie sobie o tym rozmawialiśmy. No tam przy okazji zapraszam do dołączenia. Rozmawialiśmy sobie i wielu ludzi właśnie mówiło, że a pewnie będzie kosztować to dwieście złotych. Mityczne skórki ogólnie to będzie ten najwyższy tier przedmiotów kosmetycznych, najbardziej imponujący, najbardziej jakby o, zaawansowany rodzaj e, kosmetyków, taki creme de la creme, prawda? O, i, i, i w porównaniu do, patrząc na inne gry, to rzeczywiście wszyscy się spodziewali, że to będzie coś drogiego. dwieście złotych dla wielu ludzi to jest jakby um, coś nie do przeskoczenia. Czy ja będę kupować mityczne skórki, gdyby, gdyby kosztowały dwieście złotych? No nie. Znaczy, pomyślałem sobie tak, gdyby to mm, rzeczywiście tyle kosztowało, okej, kupię, ale jedną. Jedną i tylko dla postaci, która rzeczywiście, e, jedną z moich ulubionych postaci. Pytanie, jak prawdopodobne jest to, że e, kupisz legendarną skórkę za dwadzieścia pięć dolarów? To już jest... <laughs> To już jest naprawdę dla mnie e, tragiczna cena. E, to jest bardzo... Za, za jaką... Jak, za legendarną skórkę, za gówno skórkę jakąś legendarną? dwadzieścia pięć dolarów? No to już pojebało. To już naprawdę pojebało z tą ceną. Um, nie sądzę, że ktokolwiek by to kupił. Ale kolejne pytanko. Mm, są właśnie opcje. Opcja A, opcja B, opcja C. I który z tych, które z tych rzeczy e, byśmy kupili? Opcja A, <laughs> to też w ogóle, to też ludzie z tego największą jakby bekę mieli, albo też najbardziej to denerwowało. Trzy spraye, trzy pliki J P G. <laughs> Gdzie to jest, no spraye to w ogóle jest no, takie coś tak mało ważnego, tak mało, tak mało interesującego, no kurde spraye. Yy, nikt na to nie patrzy. No dobra, no nie wiem, może ktoś patrzy, nie wiem, ale dobra. Yy, pakiet trzech sprayów za pięć dolarów. No to czterdzieści ponad, dwadzieścia ponad złotych. No kurde, za, kawa, za kilka pikseli, kurde, to już kebaba sobie kupić bardzo dobrego. Znacznie więcej przyjemności z tego będzie. No potem jak, nie wiem, do, pójdziemy do kibla, to już mniej, ale okej. Okay. Opcja B, emotka, highlight intro, czyli to play of the game i pamiątka, souvenir. Co to może być, te souvenir? Nie wiem, ale dobra, to dwadzieścia dolarów. No proszę, no emotka i highlight intro za sto złotych prawie. No kuźwa. Yy, no i opcja C, legendarna skórka, zawieszka, ikonka, zwycięska poza, o, name, name card. Czekajcie, kwestia, name card i spray. Name card to teraz będą też taki nowy rodzaj przedmiotów kosmetycznych, czyli jak wejdziemy na czyjś profil, to ta osoba będzie miała taki banner o, inny. To, że to będzie prócz jeszcze tej, tej, tej ikony gracza. O, no i tam jeszcze widziałem, że będzie nowy rodzaj przedmiotów kosmetycznych, czyli tytuł jakby naszego konta. No i to będzie kosztować to, co teraz wymieniłem, trzydzieści dolarów. No jakby te wszystkie, wszystkie ceny, które zostały przedstawione o, w tej ankiecie, są naprawdę tragiczne. I jakby na to spojrzeć, o, to rzeczywiście no, jest zdecydowana przesada i można by pomyśleć, że pojebało tego Blizzarda. O, że to rzeczywiście jest chciwość. Ja wam mówię, mnie te ceny też jakby nie, nie zachęcają. O, gdyby takie coś się pojawiło, to okej, bym się burzył z tego powodu. Ale, ale, jeden z głównych powodów, dlaczego postanowiłem w ogóle ten filmik nagrać. Osoba, która to opublikowała, nie uwzględniła jednej najważniejszej rzeczy. Wyraźnie na samym początku ankiety było zaznaczone, że te ceny są losowe. I krótko po tym, jak świat obiegła informacja właśnie, że to są losowe ceny, ludzie zaczęli publikować swoje screeny tych ankiet. I już nagle właśnie ktoś pokazał, jest cena mitycznej skórki, czyli coś, co e, szacowaliśmy sobie na koszt dwieście złotych. Ktoś op- e, opublikował, że w jego ankiecie mityczna skórka jest za piętnaście dolarów. Jak prawdopodobne jest to, że kupimy mityczną skórkę za piętnaście dolarów? Czyli to jest tam powiedzmy sześćdziesiąt złotych. Co nie? Czyli to już jest ogromna różnica.
dwieście a sześćdziesiąt złotych? I to już y, wygląda no całkiem nieźle w porównaniu z tymi dwiema stówkami. Oczywiście to dalej jest kupowanie pikseli w grze komputerowej, dalej to, to jest wydawanie pieniędzy na przedmioty kosmetyczne. Inna osoba, widziałem też, opublikowała screena, o, gdzie mityczna skórka kosztuje dwadzieścia pięć dolarów. I wiecie, ee, wtedy... O, czekajcie. O, widzę inne pytania. E, ktoś właśnie, czekajcie, mityczna skórka za piętnaście dolarów, epicka skórka za pięć dolarów, czekajcie, emotka za dwa dolary. A pewnie ktoś dostał w, w, w ankiecie, że emotka za dziesięć dolarów, bo wiecie, w tej najdroższej opcji było, że zawieszka za, zawieszka za dziesięć dolarów. Emotka, highlight intro za dziesięć dolarów. No, no drogo, drogo, drogo. <laughs> Ale o, tutaj jest coś takiego. Epicka skórka, yy, suwenir, zawieszka, ikonka, zwycięska poza i kwestia za pięć dolarów. Czyli widzicie, jedna osoba dostała pytanie, czy kupi zawieszkę za dziesięć dolarów. Jedną zawieszkę za dziesięć dolarów. A druga osoba dostała pytanie, gdzie dostanie zawieszkę, epicką skórkę, yy, zwycięską pozę, ikonę gracza, kwestię, pamiątkę, czyli tyle rzeczy, co nie, yy, między innymi zawieszkę, za pięć dolarów. Czyli wniosek jest tylko i wyłącznie jeden. To nie są ostateczne ceny, to nie jest jakby te ceny, te pakiety, które są pokazane, to nie jest coś, co oni, Blizzard już chce wprowadzić, że już to ma zaplanowane. To totalnie wygląda na to, że oni są na etapie dopiero obmyślania, wymyślania, ile to wszystko ma kosztować. Po tym, jak ta ankieta się pojawiła, cały świat od razu zaczął strasznie dramatyzować. Jakby nie dziwię się temu, bo ta osoba, która to e, opublikowała po raz pierwszy, nie zaznaczyła, że to są losowe. Jakby okej, ja rozumiem, że afera została rozkręcona. E, niestety trafiło się tak, że ta osoba, która zlikowała tę ankietę, otrzymała jedną z najdroższych wersji. Coś takiego. O, bo wiecie, gdyby, gdyby, ta, gdyby gość, który dostał ankietę, gdzie mityczna skórka kosztuje za piętnaście dolarów, to ta afera nie byłaby aż tak, aż tak wielka. Na odwrót by było. Ludzie, wow, kurde, mityczna skórka za pi- tylko piętnaście dolarów, spoko. Ale niestety tak trafiło, że Ziomek, który to opublikował, akurat miał no taką mało przyjemną wersję, ale koniec końców nie zaznaczył tego, że to są losowe ceny. Ta ankieta została potraktowana tak, jakby to już było potwierdzenie, że takie będą ceny w Overwatch dwa. Nawet tam, nawet w, w polskich mediach było już to też zaznaczone. O, już jakieś nagłówki, przedmioty w sklepie w Overwatch dwa będą bardzo drogie. Ale w takim razie, skoro tak już będzie, że to już są, że już ceny są ustalone, to w takim razie po co ankieta? Jaki, jaki, w tym sen, jaki jest sens wtedy robić taką ankietę? Po co się robi ankiety? Żeby yy, coś sprawdzić, jak ludzie na coś zareagują, bo jeszcze dana firma nie jest czegoś pewna i zanim coś wprowadzi, chce się dowiedzieć, jakie są nastroje. Badanie opinii publicznej. Ankiety, tak jak mówię, wysyła się, kiedy jeszcze nie jest nic ustalone. Yy, czyli te ceny, które są na tych ankietach yy, pokazane, yy, to nie jest żaden wskaźnik, ile co będzie kosztować. Zwłaszcza, że właśnie o, wszyscy ludzie, którzy je dostali te pytania, jest duży zakres tych cen. Mityczna skórka za piętnaście dolarów, za dwadzieścia pięć, za czterdzieści pięć, kto wie, może za sześćdziesiąt dolarów, no nie wiadomo. Um, było powiedziane na, na ankiecie, że prosimy nie publikować tych pytań w internecie. Coś takiego. I właśnie po to to jest zaznaczone, bo teraz wychodzi taki kwiatek z tego powodu. Um, chcieli właśnie sprawdzić, jakie są nastroje wśród graczy, zrobili lo- losowe pytania i tak dalej. No ale kurde, no, ludzie niepotrzebnie rozkręcili aferę w tym momencie, wychodzi na to. Tak jak mówię, nie traktujmy tych cen, które zobaczyliśmy, jako coś ostatecznego. Owszem, mogą tyle kosztować. No, mityczne skórki mogą kosztować dwieście złotych. Szykujmy się na to, co nie? Ale to jeszcze nie jest potwierdzone. I z tego wszystkiego to naprawdę Battle Passy się wydają e, najlepszą opcją. Powiedzmy, one tam kosztują dziesięć dolarów i no po prostu musimy levelować, ale koniec końców, jeśli osiągniemy duży poziom w tych Battle Passach, to rzeczywiście jakby jest najlepszy stosunek ceny do ilości przedmiotów kosmetycznych, które otrzymujemy. Bo tam już nie musimy jakby się martwić, że kupujemy jakiegoś tam, nie wiem, legendarnego skina za dziesięć dolarów, tylko kupujemy Battle Passa, levelujemy, nabijamy statystyki tam mon- monthly active users To jest jedna z głównych statystyk dla korporacji. Nabijamy im tę statystykę, ale jeśli, jeśli gramy, to za dziesięć dolarów zdobędziemy, nie wiem, kilkanaście legendarnych skórek. I wiecie, nie traktować też jakby kupowania Battle Passa o, jako, nie wiem, że o, wydajemy kasę na przedmioty kosmetyczne, tylko potraktujcie to też jako o, wspieranie twórców. Owszem, dalej to jest wspieranie, wydawa- wydawanie pieniędzy na gry komputerowe. Te, które są free to play, które, te, które są buy to play, to zawsze jest jakaś forma wspierania tych chciwych korporacyjnych e, ludków w garniturach i tak dalej, tych na samej górze, tego Bobiego Koticka i tak dalej. Ale to też jest forma wspierania tych e, artystów, e, deweloperów, e, producentów, programistów o, i całej rzeszy po prostu e, innych ludzi, prawda? I no nie wiem, no w taki sposób to można potraktować. I jeśli to ma sprawić, że Overwatch w końcu po tak wielu latach znowu będzie regularnie i często rozwijany, no to kurczę, koniec końców nikt was do tego nie zmusza, żeby kupować przedmioty kosmetyczne. Nie musimy posiadać wszystko, co sklep ma do zaoferowania. Dobry, dobry, tutaj TeKo z przyszłości. To, co teraz widzicie, to jest taka dogrywka wykonana następnego dnia. Otóż wczoraj sobie nagrałem tą pogadankę, zacząłem ją montować, już późna godzina się zrobiła, pomyślałem, że dokończę sobie to następnego dnia, że dzisiaj to wrzucę. No i wieczorem pojawiła się informacja, która właśnie wymusiła nade ode mnie te e, nagranie jeszcze e, tego, co widzicie. Otóż wyciąłem kawałeczek materiału, bo teraz miało być, miała być sekcja spekulacji, co teraz będzie w najbliższych tygodniach. Że tam mówiłem, że czekamy na trzecią rocznicę, ona teraz się pojawi, podejrzewam, że w przyszłym tygodniu. No ale wiadomo, co nas najbardziej interesowało, coś co od kilku miesięcy cały czas ja wam mówiłem, no że czekamy na trzecią betę. Że będą trzy bety, po jednej na każdego bohatera. I że czekamy na trzecią betę, która rozpocznie się jak skończy się trzecia rocznica i tak dalej, spekulowałem o tym. No i <laughs> właśnie wczoraj wieczorem pojawiła się informacja, iż nie będzie trzeciej bety. Za dwa miesiące już premiera, twórcy tak czy siak cały czas będą sobie wewnętrznie testować. E, czy to dobrze, czy źle? No, wolałbym zdecydowanie e, mieć e, jakiś content, e, żebym mógł robić filmy o tym.
Ym, więc te najbliższe dwa miesiące będę musiał jakoś przeboleć, że ten kanał dalej będzie jakoś tak sobie słabo radził. Ale yy, jakby no, szukajmy, zawsze szukajmy pozytywnych stron i tak dalej, no, no, no prawda. Um, rzecz w tym, że y, no jeszcze nie wiemy nic o lisiej dziewczynie z Kanezaki, nie wiemy o wielu rzeczach y, i jeśli one się pojawią, jeśli będziemy mieli okazję zagrać y, tymi rzeczami dopiero na premierze, to chociaż ta premiera będzie, większy hype na nią będzie. Gdyby odbyła się trzecia beta, to ta premiera nie byłaby tak ciekawa, jak teraz będzie. Na tym, wczoraj na tym skończyłem właśnie mówić w filmiku, więc dzisiaj też na tym zakończymy. Pamiętajcie, jeśli się pojawi coś, jakaś istotna informacja, no słuchajcie, wrzesień. Wrzesień to już będzie tylko miesiąc do premiery, więc to już, przepraszam, to już rzeczywiście jakaś maszynka marketingowa musi ruszyć, że to już rzeczywiście będzie odliczanie jakieś, więcej jakby materiałów promocyjnych się powinno pojawiać, reveale jakichś tych wszystkich nowości i, i tym podobne. Um, no. Y, no dobrze, to ja, ja was będę o tym informować. To kończymy. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.